Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. 19-letni mężczyzna zgłosił policji, że został napadnięty przez zamaskowanych napastników, którzy zajechali mu drogę czarnym samochodem marki BMW. Sprawcy mieli wybić szybę w jego pojeździe i ukraść pieniądze. Jednak w toku śledztwa okazało się, że całą historię zmyślił, aby przywłaszczyć sobie część firmowej gotówki. Usłyszał kilka zarzutów. Zdarzenie miało miejsce kilkanaście minut po godzinie 3 nad ranem, kiedy to oficer dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Kłobucku otrzymał zgłoszenie dotyczące rzekomego napadu na drodze wojewódzkiej nr 492 pomiędzy Wręczycą Wielką a Blachownią. Zgłaszający 19-letni kierowca dostawczego busa poinformował, że został zaatakowany przez dwóch zamaskowanych mężczyzn, którzy najpierw zajechali mu drogę czarnym BMW, następnie wybili szybę w busie i dokonali kradzieży znacznej sumy pieniędzy, po czym odjechali w kierunku Blachowni. Na miejsce zdarzenia natychmiast skierowano patrol policji, kryminalnych z komisariatu we Wręczycy Wielkiej oraz technika kryminalistyki. Jednak już na wstępnym etapie prowadzonych działań doświadczonym funkcjonariuszom zaczęły nasuwać się wątpliwości co do prawdziwości relacji dziewiętnastolatka. Pomimo pojawiających się nieścisłości, mężczyzna przez dłuższy czas obstawał przy swojej wersji wydarzeń. Jego historia załamała się, gdy policjanci przeszukali busa i odnaleźli rzekomo skradzioną gotówkę. Okazało się, że napad nigdy nie miał miejsca. Dziewiętnastolatek zgłosił fałszywe przestępstwo, ponieważ chciał ukryć fakt przywłaszczenia części przewożonych firmowych pieniędzy. Jednak to nie był koniec jego problemów. W trakcie dalszych działań policjanci znaleźli przy nim amfetaminę, a badanie wykazało, że kierował pojazdem pod wpływem środków odurzających. W prokuraturze rejonowej w Częstochowie mężczyzna usłyszał szereg zarzutów, w tym zawiadomienie o niepopełnionym przestępstwie, składanie fałszywych zeznań, prowadzenie pojazdu pod wpływem środków odurzających, posiadanie amfetaminy, zniszczenie mienia poprzez wybicie szyby w busie, który nie należał do niego, oraz przywłaszczenie pieniędzy na szkodę firmy, w której pracował. Prokurator zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego dozoru policyjnego. W internecie pojawiło się nagranie, które szybko zyskało popularność, ukazując niebezpieczne zachowanie na drodze. Film został zarejestrowany z miejsca pasażera, a na wideo można zobaczyć moment, w którym kierowca wykonuje drift na rondzie. Nagrywający i kierowca wydają się podekscytowani swoimi popisami za kierownicą, jednak ich radość nie trwała długo. Gdy kierowca kończy swój manewr, na horyzoncie pojawia się radiowóz policyjny z włączonymi sygnałami świetlnymi, który nakazuje zatrzymanie pojazdu.
Policjanci, którzy byli świadkami całego zdarzenia, nie zamierzali przymknąć oka na takie nieodpowiedzialne zachowanie na drodze. Zarówno kierowca, jak i pasażer z pewnością nie spodziewali się takiego obrotu spraw. Drifting, mimo że widowiskowy, jest nie tylko niebezpieczny, ale także nielegalny na publicznych drogach. Za takie zachowanie kierowca może zostać ukarany mandatem w wysokości od 200 do nawet 5000 złotych. Warto pamiętać, że driftowanie na publicznych drogach stwarza poważne zagrożenie nie tylko dla samego kierowcy i jego pasażera, ale także dla innych uczestników ruchu drogowego.
Żyjemy. Jeszcze raz trzeba, jeszcze raz trzeba, bo mi nagranie przesunęło.
Ale rezi mnie to.
No wiem, wiem, wiem. Dobra, to będę nagrywał, tak staram się, będę cię nie rezić. No, nie reżę cię?
No tak se.
No dobra. Oj, pany!
Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Wyszkowie odkryli nielegalną linię produkcyjną służącą do wytwarzania narkotyków. Śledztwo rozpoczęło się od ustaleń, że na jednej z posesji w gminie Zabrodzie przechowywana jest znaczna ilość substancji odurzających. W środę, 7 sierpnia, funkcjonariusze kryminalni, wspierani przez przewodnika psa z Mazowieckiego Urzędu Celno-Skarbowego w Warszawie, udali się pod wskazany adres. Na miejscu zastali trzech mężczyzn, mieszkańców powiatu wyszkowskiego, którzy zostali natychmiast zatrzymani. Podczas przeszukania posesji w budynku gospodarczym policjanci odkryli nielegalną linię produkcyjną wykorzystywaną do wytwarzania narkotyków. W toku dalszych działań wyszkowscy funkcjonariusze we współpracy z ekspertami z Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu zabezpieczyli około 22 kg klefedronu, popularnie znanego jako kryształ. Oprócz gotowych narkotyków na miejscu znaleziono również środki chemiczne, prekursory oraz półprodukty, które miały posłużyć do produkcji kolejnych partii substancji odurzających. Zebrane dowody wskazują, że linia produkcyjna mogła działać od dłuższego czasu. W ramach prowadzonego postępowania śledczy będą teraz sprawdzać pochodzenie zabezpieczonych substancji oraz ustalać, gdzie miały trafić gotowe narkotyki. Podczas przeszukania posesji, poza nielegalną linią produkcyjną, policjanci odkryli także pojazd marki Toyota, który został skradziony na terenie sąsiedniego powiatu. Zatrzymani mężczyźni usłyszeli zarzuty dotyczące posiadania znacznej ilości narkotyków, wytwarzania substancji odurzających oraz posiadania przedmiotów pochodzących z przestępstwa. Na wniosek prokuratury rejonowej w Wyszkowie sąd zdecydował o ich tymczasowym aresztowaniu na okres 3 miesięcy. Teraz grozi im kara do 20 lat pozbawienia wolności.
W Gryfowie Śląskim na Dolnym Śląsku doszło do tragicznego zdarzenia, które wstrząsnęło lokalną społecznością. 17-letni Adam W., syn właściciela stacji diagnostycznej, zaatakował swojego ojca nożem kuchennym, zadając mu śmiertelne ciosy. Do tragedii doszło w poniedziałek, 12 sierpnia, około godziny 14 na terenie stacji diagnostycznej przy ulicy Wojska Polskiego. Jak relacjonuje prokurator Ewa Węglarowicz-Makowska, rzeczniczka prokuratury okręgowej w Jeleniej Górze, Adam W. pojawił się nagle w biurze stacji z nożem kuchennym o długości ostrza około 20 cm i niespodziewanie zaatakował swojego ojca, zadając mu cios w plecy. Zaatakowany mężczyzna próbował się bronić i usiłował odebrać napastnikowi nóż, co doprowadziło do szamotaniny. Obaj mężczyźni przemieścili się na plac przed budynek biura, gdzie Adam W. kontynuował atak, zadając kolejne ciosy w różne części ciała swojego ojca. Gdy ofiara upadła na ziemię, napastnik ugodził go nożem w brzuch, co okazało się śmiertelne. Świadek zdarzenia natychmiast wezwał policję, jednak Adam W. zdołał uciec z miejsca zbrodni do swojego domu, gdzie zabarykadował się przed funkcjonariuszami. Aby zatrzymać nastolatka, policja musiała siłowo wyważyć drzwi. W chwili zatrzymania siedemnastolatek zachowywał się spokojnie. We wtorek, 13 sierpnia, Adam W. został doprowadzony do prokuratury rejonowej w Lwówku Śląskim, gdzie przedstawiono mu zarzut zabójstwa. Grozi mu kara pozbawienia wolności od 10 lat do dożywocia. Z ustaleń śledczych wynika, że siedemnastolatek wcześniej nie był karany, ale leczył się psychiatrycznie i odwykowo. Sprawa tragicznego wypadku na autostradzie A1, który miał miejsce 16 września 2023 roku, nadal budzi wiele kontrowersji i wątpliwości. W wyniku tego zdarzenia zginęła trzyosobowa rodzina z województwa śląskiego. Za spowodowanie tej tragedii odpowiedzialny jest podejrzany 33-letni Sebastian M., mieszkaniec Łodzi. Mimo poważnych zarzutów, mężczyzna nie został zatrzymany przez policję tuż po wypadku, co umożliwiło mu opuszczenie kraju. Obecnie Sebastian M. przebywa na wolności w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie czeka na decyzję w sprawie ekstradycji do Polski. Adwokat Łukasz Kowalski, reprezentujący rodzinę ofiar, poinformował, że po zapoznaniu się z uzasadnieniem umorzenia postępowania przez prokuraturę zamierza złożyć zażalenie, by decyzja ta została poddana ocenie sądu. Jak zauważa portal Onet, to śledztwo dotyczyło działań policjantów, którzy byli obecni na miejscu wypadku. Ich postępowanie, a przede wszystkim brak zatrzymania Sebastiana M., wzbudziły falę krytyki.
Śledztwo prowadzone przez Prokuraturę Okręgową w Warszawie miało na celu zbadanie, czy funkcjonariusze dopełnili swoich obowiązków służbowych. Postępowanie dotyczyło możliwości niedopełnienia obowiązków przez policjantów w celu uzyskania korzyści osobistej polegającej na uniknięciu odpowiedzialności karnej przez sprawcę wypadku drogowego. Dodatkowe kontrowersje wywołał fakt, że początkowy komunikat piotrkowskiej policji z 18 września 2023 roku nie uwzględniał roli pojazdu marki BMW, którym kierował Sebastian M. w tym tragicznym zdarzeniu. Tymczasem już wkrótce po wypadku w internecie pojawiły się nagrania, które wskazywały na brawurową jazdę łodzianina. Późniejsze ustalenia śledczych potwierdziły, że Sebastian M. poruszał się z prędkością co najmniej 253 km na godzinę. Prokuratura podczas śledztwa przesłuchała policjantów obecnych na miejscu zdarzenia, przeanalizowała monitoring z komendy w Piotrkowie Trybunalskim, a także zbadała ewentualne powiązania rodzinne osób zaangażowanych w sprawę. Mimo tych działań prokuratorzy nie dopatrzyli się nieprawidłowości i umorzyli postępowanie, uznając, że funkcjonariusze dopełnili swoich służbowych procedur. Taką ocenę przedstawiła Prokuratura Okręgowa w Warszawie. Sebastian M. może stanąć przed polskim sądem pod zarzutem spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym. Procedurą jego ekstradycji z Zjednoczonych Emiratów Arabskich zajmuje się Prokuratura Krajowa. Jeśli dojdzie do procesu, mężczyźnie grozi kara pozbawienia wolności do 8 lat. Były dyrektor Biura Kryminalnego Komendy Głównej Policji, inspektor Marek Dyjasz, wyraził opinię, że Sebastian M. powinien był zostać natychmiast zatrzymany po wypadku i objęty tymczasowym aresztem, co jednak nie miało miejsca. Sprawa Sebastiana M. nadal budzi ogromne emocje i pozostaje przedmiotem szerokiej krytyki. Decyzje prokuratury są oceniane negatywnie przez opinię publiczną, a dalszy rozwój wydarzeń zależy od postanowień sądu oraz działań prawnych podejmowanych przez pełnomocników rodziny ofiar. W związku z zamieszkami, które przetoczyły się przez Wielką Brytanię, co najmniej 50 nieletnim postawiono zarzuty. Wśród nich znajdują się dwunasto- i trzynastolatkowie, dwóch chłopców i jedna dziewczyna, którzy przyznali się do winy. Najmłodsi uczestnicy zamieszek stają przed sądem, a ich sprawy są rozpatrywane przez trybunały dla nieletnich. Według informacji podanych przez Krajową Radę Szefów Policji, do wtorkowego popołudnia zatrzymano już 1024 osoby w związku z zamieszkami, a 575 osób usłyszało zarzuty. Liczba skazanych rośnie dynamicznie, a kary wynoszą zazwyczaj od kilkunastu miesięcy do 3 lat pozbawienia wolności.
Media donoszą, że około 10% oskarżonych to osoby niepełnoletnie. W jednym z przypadków 12-letni chłopiec brał udział w zamieszkach, które miały miejsce 30 lipca w Southport. Nagrania z monitoringu zarejestrowały, jak rzucał niezidentyfikowanym przedmiotem w stronę policjantów. Przyznał się do zarzutu udziału w zamieszkach z użyciem przemocy przed Trybunałem dla Nieletnich w Liverpoolu. Wyrok w jego sprawie ma zostać ogłoszony 17 września. Drugi dwunastolatek przyznał się do dwóch zarzutów związanych z udziałem w zamieszkach z użyciem przemocy, które miały miejsce w Manchesterze. Jedno z tych zdarzeń miało miejsce 31 lipca, kiedy chłopiec kopał autobus i podawał kamień osobie rzucającej nimi w stronę hotelu, gdzie przebywali azylanci. Kilka dni później kopał witrynę sklepu z e-papierosami i rzucał przedmiotami w policyjną furgonetkę. Jego kara zostanie ogłoszona 2 września. 13-letnia dziewczyna również stanęła przed sądem, odpowiadając za udział w zamieszkach, podczas których kopała i uderzała pięściami w drzwi wejściowe hotelu dla azylantów w Aldershot. Dziewczyna przyznała się do winy przed sądem magistrackim w Basingstoke, gdzie towarzyszyli jej rodzice. Wyrok w jej sprawie ma zostać ogłoszony 30 września. Prokurator zaznaczył, że gdyby była osobą dorosłą, domagałby się dla niej 2 lat pozbawienia wolności. Zamieszki, które wybuchły prawie 2 tygodnie temu, miały głównie podłoże antyimigranckie i antymuzułmańskie. Były one reakcją na śmierć 3 kilkuletnich dziewczynek w Southport koło Liverpoolu. Oskarżonym o dokonanie tej zbrodni jest urodzony w Walii młody mężczyzna o rwandyjskich korzeniach, który w chwili zabójstwa nie miał jeszcze 18 lat. Obywatele Wielkiej Brytanii są źli na rząd, który ich zdaniem lekceważy obecny problem i obarcza winą głównie ugrupowania skrajnej prawicy, a policja wykazuje większą bierność w kierunku imigrantów biorących udział w zamieszkach. Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komisariatu Policji w Sulechowie, dzięki intensywnej pracy operacyjnej, zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o podpalenie samochodu na terenie warsztatu samochodowego w Smolnie Wielkim. Do zdarzenia doszło w sobotę 10 sierpnia. Pożar, który wybuchł w wyniku podpalenia, spowodował zniszczenia nie tylko samego samochodu, ale również wiaty, pod którą pojazd się znajdował, a także innych zaparkowanych w pobliżu aut oraz sprzętu należącego do warsztatu. Straty spowodowane pożarem zostały oszacowane na kwotę przekraczającą 200 tysięcy złotych. Kluczowym dowodem w tej sprawie okazały się nagrania z monitoringu, na których zarejestrowano moment podpalenia. Materiał ten został przekazany funkcjonariuszom policji i stanowił istotny element śledztwa. Zatrzymani mężczyźni okazali się braćmi. Pierwszy z nich, 42-letni mieszkaniec Sulechowa oraz jego 32-letni brat z Zielonej Góry, trafili do policyjnego aresztu, gdzie usłyszeli zarzuty związane ze zniszczeniem mienia znacznej wartości. Zgodnie z przepisami kodeksu karnego, za tego rodzaju przestępstwo grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.